Cześć, witajcie, z tej strony Kuba1qba. W dzisiejszym odcinku dowiecie się, jak zrobić taki właśnie pomysłowy wieszak na klucze. Zapraszam. Do mojego projektu będziemy potrzebowali trzech krótkich dowolnej średnicy śrub, trzech piłek tenisowych, nakrętek i podkładek do śrub, wiertła ósemki, jakiejś deseczki oraz dwóch mniejszych deseczek. Jeśli chodzi o narzędzia, to marker, nożyk oraz wiertarka. Na początku rozcinam nożem wszystkie piłki tenisowe w tym samym miejscu. Tak powycinanym buzią rysujemy oczy. Teraz rysujemy na deseczce linie, które podzielą na cztery części oraz w szerokości podzielą ją na pół. W miejscach przecięć bierzemy punktak i zaznaczamy sobie tutaj miejsca na otwory. Teraz linię możemy już zetrzeć. W tej chwili naszą deseczkę zabezpieczam za pomocą zacisku stolarskiego, łącząc ją z tym samym z mniejszym kawałkiem. Teraz za pomocą multiszlifierki wiercę otwory na śruby. W tej chwili uzbrajam się w małe śrubokręty i łączę razem nasze deseczki. To samo robimy z drugiej strony. Wszystko powinno prezentować się w mniej więcej taki sposób. W tej chwili mocujemy naszą deskę w imadle i wcześniej wyznaczonych miejscach wiercimy otwory wiertłem numer 8. W tej chwili nasze śruby przekładamy przez deseczkę od dołu. Teraz za pomocą nożyczek robię dziury na tyłach naszych piłeczek. Teraz nasze piłeczki nadziewamy na śruby. Otwieramy ich paszcze i nakręcamy nakrętkami, nie zapominając o podkładkach. Trzyma się stabilnie, teraz robimy to samo z pozostałymi dwoma. Tak w tej chwili prezentuje się nasz wieszak na klucze. Teraz wystarczy go przymocować do ściany za pomocą taśmy dwustronnej, mocno klejącej lub po prostu wywiercić dziury na kołki i przykręcić.
Mój wieszak powiesiłem za pomocą taśmy dwustronnie klejącej i trzyma się bardzo stabilnie. Sami przyznacie, że wygląda to fajnie, a na pewno wasze klucze już nigdy się nie zgubią.